Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w drugim sezonie Sąsiadów z Piekła Rodem jeden Słodka Zemsta. Zaczniemy sobie od odcinka Sztuka dla mamuśki. Dzień Matki. Z tej okazji mamin syn, synkowaty sąsiad przygotował dla mamuśki specjalny prezent. Z, pewno, z pewnością spodoba jej się podobizna synalka. A może obraz, olbrzymia rzeźba, ręcznie robiona waza? Tak czy inaczej, sąsiad robi strasznie dużo zamieszania. To, to zaś nie, nie podoba się Woody'emu. Zobaczmy. I wskazóweczka twórców, że można ska- nawet skradając się zostawiać pułapki. No ale to już wiemy od, od początku. Nowe pomieszczenia mamy odblokowane. Mamy tutaj sypialnię i taras. Przelecimy sobie. Lodówka zastawiona. Biedny gołąb. Przywiązał gołębia w ogóle. Co za brutal. Sąsiad jest brutalny, widzowie. No, papugę sobie kupił. W sumie to nie wiemy, czy sobie kupił. Na gazety robi ta papuga. Dobra, standardową. Standardowa procedura to jest, widzowie. Że nie zdążymy przejść teraz. Pozbieramy sobie wszystko, co mamy do pozbierania. No i myślę, że zaczniemy wtedy. trzy, pięć, sześć, siedem. Mamy siedem rzeczy do zrobienia. Musimy poczekać, aż ten Fred pójdzie sobie do kuchni, żebyśmy mogli sobie tam działać na spokojnie. Trzeba go jakoś w miarę szybko załatwić. Idź tu, potem tutaj. Potem idzie do tego. No dobra, no niech tak będzie. Najlepiej by było chyba zacząć jednak od tego, potem żeby tutaj poszedł. I na końcu właśnie tutaj się załatwił. A nic, co, nic nie ma. Okej, mamy to. pięć. Wiecie co, widzowie? Tak właśnie zróbmy. To będzie przynajmniej śmiesznie. Co, będziemy tak szli po kolei.
Działajmy, działajmy. Pineski, krzesło, szybko, szybko, szybko. Co my tu jeszcze mamy? Machinę mu psujmy. Dobra, uciekamy. Nie wiem, czy zdążymy. Musimy być szybcy. Kuźwa, no. Się wywali na tym. Dobra, szybciutko. Dobra, i utnijmy gołębia. Uciekamy. Urwało łeb mamusi. No taki posąg zdecydowanie lepszy. Nie ma gołębia, nie ma obrazu, widzowie. Perfekcyjny odcinek, widzowie. Słoneczny poranek. Jaki piękny dzień. Aż się prosi o chwilę lenistwa na świeżym powietrzu. Sąsiad myje zęby i czym prędzej rozkłada leżak na balkonie. W taki upał jego ukochaną roślinkę trzeba częściej podlewać. To coś daje Woody'emu wiele okazji, by doprowadzić sąsiada do szału. Dobra, doprowadźmy go do szału i tyle. Kawka. Ładujemy. Tutaj pozbierajmy sobie co się da.
Papuga tu nadal jest. Teraz, teraz on chyba idzie gdzie? No to chwila, no kurczę, umył sobie zęby i idzie kawę wypić. Widzowie, pamiętajcie, żeby tak, tak nigdy nie robić. Ostatnio oglądałem nawet taki bardzo wartościowy materiał na, na YouTubie, w którym właśnie było o, o myciu zębów zaraz, i o zaraz, zaraz po tym, żeby o jedzeniu zaraz po myciu zębów. I widzowie, okazuje się, że jeżeli się zje posiłek zaraz po umyciu zębów, to tak jakby się wcale tych zębów nie umyło. Więc widzowie, dbajcie o swoje zęby. Trzy, trzy, pięć rzeczy. Aha, tu jeszcze nie byliśmy, bo nie zdążyliśmy. Okej, okej. Troszkę planu nie mam za bardzo na razie. Co to jest? Płyn chwastobójczy. Ziemia do roślin. Ziemia, czyli kawa, okej. Chwast, chwast, no to jest na balkonie. Nie, chwast to jest tutaj. To do konewki się wleje. Pineski to jest tam. Miód za olejek. Okej. Wszystko już mamy, widzowie. Lecimy. Ziemia tutaj, pyk. Najlepiej chyba będzie się tutaj schować. Tak chyba najszybciej będzie. Jak pójdzie pić kawę, to się go wtedy załatwi resztą.
Dobra, szybko idź. Kibel. No bez, bez kawy widzę, że się nie obędzie. Czyli na to wychodzi, że kawa raczej powinna być na końcu. Jako ostatni żarcik. Prosiak. Sąsiad znalazł sobie nietypowe zwierzątko domowe, małego prosiaka. Trzyma go w klatce na korytarzu i regularnie przynosi mu jedzenie. Jego papuga, Chili, też ma niezły apetyt i opycha się płatkami kukurydzianymi. Po takim wysiłku sąsiad zasługuje chyba na drzemkę. No ale przecież jest jeszcze Woody.
Lecimy, obejrzmy sobie jego prosiaczka. Ale słodziak. Nic nie ma, on sobie tam śpi. Prosiak zamknięty na kluczyk, który on sobie odwiesza tam. To jest H dwa O. Co tu mamy? Nitrogliceryna. Już chyba wszystko mamy. Jeszcze pineski. Jeszcze na górę musimy pójść pozbierać wszystko. No. Zwykle można by było schować się pod łóżkiem, no teraz no to kurczę, żeby ten skniótł, widzowie. Nitrogliceryna to nie tu, tu. Proszę zaczekać, aż szczęka sąsiada znajdzie się w tej szklance. No okej, okej, okej. Tu nic nie ma. Uciekamy. O kuźwa. Nie zdążyłem. Ale wtopa, widzowie. No chyba, chyba, że to my potem zrobimy. Kurde, myślę. Dobra. Zrobimy tak, widzowie. On niech sobie wstanie. Przejdzie sobie dookoła. Wtedy go załatwimy. No, tak właśnie zrobimy i go zniszczymy. Jego i jego życie.
Ale mu się będzie dobrze leżeć na tych pinezkach, widzowie. No i co? Przez otwór w klatkach to nie nakarmi tego prosiaka? Nie, bo po co? Lepiej pójść i zostawić to. To niezły gość jest. Ten prosiak to w ogóle jak na jakieś ubicie czeka. Za mało ma tą klatkę, widzowie. Przecież on męczy to zwierzę. Biedne. A już niewiele brakło. Ale te klapki powinienem mu gdzieś wykopać. W tej wodzie zamaczać. Widzowie, no to by był dobry żarcik. No to taki zmarnowany potencjał przez twórców, widzowie. Przecież jak on by na boso musiał chodzić, przecież by to przepotężne było. Szybko ciasteczka. Nitrogliceryna tutaj, pyk. Szybciusieńko. No i ładujemy. Otwieramy prosiaczka. Nie wiem, czy tam dobrze widzieliście, widzowie, jak on, jak on sobie tą szczękę sztuczną wkłada i tak dalej. Nie udało się tak dobrze chyba nakamerować dobrze. Ale to nic się wielkiego nie dzieje też. Tutaj aż czerwona się ta butelka zrobiła. Ale mały prosiaczek, ale kubka duża. O, ale wybuchło. Jeszcze ostatni żarcik został. Włożyliśmy mu do paczki z ciastkami jedno ciastko, w którym było chili. Zobaczmy, jak nasz ptaszek sobie z tym poradzi. A to jest też w ogóle zabawne, że on sobie akurat w to trafił. No chyba, że więcej tych ciasteczek było. No ale w ekwipunku mieliśmy jedną, no to też, że sobie trafił w takie.
To jest prawdziwy smok, widzowie. dziewięćdziesiąt cztery procent, no ujdzie nawet. Czas na grilla. Kogo chyba nie zdziwi fakt, że świnka zniknęła, a lodówka sąsiada jest pełna. Grill już się pali, a sąsiad opycha się jednym stekiem za drugim. Oczywiście nie mogło zabraknąć butelki taniego wina. Grubas nie przewidział jednak wizyty Woody'ego, który ma dla niego kilka niespodzianek. No, no faktycznie ma sporo tych steków. I pu-, pusta klatka świnki. Ciekawe, co się z tym prosiaczkiem stało, no. Możemy tylko gdybać, widzowie, no ale raczej możemy się spodziewać, że, że go nie oddał, prawda? Po co się go pewnie trzymał. Do jedzenia prosiaczek. No i to załadował to wino. Szybko hop. Ja pierdzielę. Dobra, tu nic nie ma, gaśnicka. Zwolnicie czas. A kurczę, mało czasu. Dobra. Co my tu mamy? pięć, sześć, a czyli tyle, ile mamy, tak, okej. Więc tak, tutaj pineski, co to jest? Benzynka, łatwopalne. Na chwasty. A, na przyspieszony wzrost. Tu mamy mięsożerną roślinę, widzowie. I ocet. Widzowie. Oczywiście wiemy, co chcemy z tym zrobić. Benzynkę zamiast piwka. Trochę wypiję, trochę, wiecie, widzowie.
Ale plombę wywalił. On jest już doświadczony, trochę sąsiada bił. Trochę pewnie. W sumie to nie, że miałem powiedzieć żona, ale tak pewnie nikogo nie ma nawet. Trochę go matka biła pewnie. I co? Wiecie jak jest. Zobaczmy. Czas na trochę octu. Pineski.